Kojarzy mi się to przede wszystkim ze smutkiem, z ciemnością, samotnością, bezradnością.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Rafał Zieliński, psycholog, psychoterapeuta. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Rafale, na naszych twarzach uśmiechy, ale dotykamy trudnego tematu, niezwykle trudnego, bo o depresji będziemy rozmawiać. No i właśnie, pierwsze pana skojarzenie z tym sloganem, czy takim definicyjnym pojęciem, jakim jest depresja, cóż to będzie?
Kojarzy mi się to przede wszystkim ze smutkiem, z ciemnością, samotnością, bezradnością.
Rozmawialiśmy przed wejściem na antenę i przed nagraniem o tym, że depresja nawet wśród osób dorosłych jest w dalszym ciągu trochę marginalizowana, trochę robi się z niego czasami, z tego tematu, no trochę się go bagatelizuje, tak powiem wprost. A jeżeli spojrzymy sobie na to samo zagadnienie, ale właśnie jeszcze u ludzi młodych, u dzieci jest podobnie, czy mamy świadomość tego, że to jest problem jako społeczność, jako społeczeństwo?
Wydaje mi się, że mamy coraz większą świadomość, natomiast jakby dalej ta marginalizacja występuje. W naszym języku potocznym często mówimy mam deprechę, tak, mam doła.
Handrę.
I czasem, kiedy rzeczywiście daną osobę, czy dorosłą, czy dziecko dotyka depresja, no to otoczenie tak reaguje trochę mniej uważnie i myśli, że to jest jakaś kwestia chwilowego nastroju czy humoru.
Oglądają nas i słuchają zapewne dorośli, rodzice czy osoby, które mają młodych ludzi w swoim najbliższym otoczeniu. Jakie objawy, jeżeli to jest dobre określenie, jakie może zachowania bardziej powinny zwrócić uwagę dorosłych, że no może coś z tym młodym człowiekiem, z tym dzieckiem dzieje się niedobrego?
To jest ważne pytanie, dlatego że jeżeli chodzi o dzieci, to depresja często nie ma takiego przebiegu i takich objawów, jak to występuje u dorosłych, czyli tam wycofanie, smutek, unikanie jakiejś aktywności. Jasne, że te objawy też się pojawiają, ale często u dzieci mylące na przykład może być zaburzenie zachowania, jakieś nasilenie trudnych zachowań. Jak pokazują badania u dzieci, u których jest zdiagnozowana depresja, to jakby współwystępują inne zaburzenia, tam od 40 do 70% i są to właśnie na przykład ADHD, czy inne zaburzenia zachowania, czy inne zaburzenia lękowe. Więc trzeba brać pod uwagę też na przykład tą drażliwość, czy w ogóle zmiana takiego napędu, że nie zawsze ta depresja będzie związana ze spadkiem napędu i takim wycofaniem, ale wręcz może być nasileniem jakby tych trudnych, intensywnych, impulsywnych zachowań.
Myślę, że część rodziców znowu nie chce na przykład dopuszczać do siebie myśli, że coś z dzieckiem dzieje się niedobrego. No i tu pojawiają się takie, no w dużym cudzysłowie mówiąc, ale słynne slogany: dojrzewa, przejdzie mu, musi się wyszumieć.
Gdzie, w którym momencie taka umowna, kontrolna lampka w głowie rodzica powinna się jednak zapalić?
Na pewno takim czynnikiem, na który rodzice powinni zwrócić uwagę, jest to, że dziecko nagle zmienia swój sposób zachowania, czyli na przykład przestaje interesować się rzeczami, aktywnościami, którymi się interesowało wcześniej. Takie powtarzające się zjawisko to jest na przykład unikanie w ogóle kontaktów z domownikami, zamykanie się w pokoju, zalegiwanie w łóżku, patrzenie w sufit, czy też jakby uciekanie w internet. Zauważam na podstawie jakby swoich doświadczeń pracy gabinetowej taką też niepokojącą tendencję, że dzieci z depresją czy z lękami chętniej i częściej sięgają po kontakty i takie grupy osób w internecie, które cierpią na podobne rzeczy. I to, co nie robi dobrych rzeczy, co powoduje nasilanie tych objawów, to to, że te dzieci wzajemnie się jakby wspierają i ciągle są w tej swojej perspektywie ratowania kogoś, pilnowania i martwienia się, co też jakby generuje wtedy spadek nastroju i to poczucie odpowiedzialności i też poczucie winy, czyli to błędne koło zaczyna działać.
Trudne pytanie, ale jesteśmy w stanie wskazać jakieś takie, no właśnie, podstawowe przyczyny, czy mówiąc wprost, skąd się depresja może wziąć u takiego młodego człowieka?
Nie ma jednej przyczyny. Jakby tak cały czas są badania i jakby to, co dziś wiemy, że no, pierwszą rzeczą może być to jakieś trudne wydarzenie, jakiś mechanizm spustowy, który to powoduje. Czyli na przykład może być to doświadczenie jakiejś przemocy, może być to doświadczenie jakiegoś traumatycznego wydarzenia, zaniedbania, opuszczenia. Też będzie to kontekst trochę właśnie jakby rodzinny, kulturowy. Może to wynikać na przykład z jakichś kwestii szkolnych, czy narzuceń sobie pewnego poziomu, poprzeczki, takiego kawałka perfekcjonizmu, żeby wszystko zrobić dobrze, żeby być, nie wiem, pilnym uczniem, żeby zadowalać swoich rodziców i otoczenie. Na pewno też znaczenie ma to, czy w rodzinie ktoś wcześniej chorował na jakieś choroby, bo te predyspozycje do tego, żeby dziedziczyć, są. Nie znaczy to, że ktoś był w rodzinie chory, to znaczy, że dziecko na pewno jest chore, ale przy współwystępowaniu tam wielu innych czynników stresujących, tak, jest to zawsze jakieś większe prawdopodobieństwo.
Gdy już wiemy, gdy rodzic na przykład uda się z dzieckiem do specjalisty, padnie już ta diagnoza, że jest to depresja, jak wygląda leczenie? Bo tak chyba trzeba mówić, i taka praca właśnie terapeuty, psychologa z tym młodym człowiekiem, no żeby z tego problemu systematycznie powoli wychodzić.
Jakby na pewno tutaj, co jakby dziecko sobie samo nie poradzi, jeżeli ma tą diagnozę depresji i jest wskazane wsparcie, ale nie tylko psychologiczne czy psychoterapeutyczne, ale też jakby psychiatryczne.
Znowu z doświadczeń, jakby część rodziców woli jakby odkładać konsultację psychiatryczną i boją się tego, że dziecko może być zalekowane. Nie ma co się bać, dlatego że jakby są postacie depresji, jakby sposób nasilenia, w którym ta farmakoterapia będzie ważna i będzie też podstawą do tego, żeby dziecko dzięki lekom mogło mieć wyrównaną trochę neurochemię, żeby też mogło mieć większą motywację i napęd do pracy, co później też ułatwia pracę psychoterapeutyczną.
To jest długi proces, takie wychodzenie młodego człowieka z depresji?
To jest indywidualna sprawa, dlatego że mamy różne nasilenia jakby tych stanów depresyjnych. Jest to też zależne od tego, na ile współwystępują inne zaburzenia, jakie jest środowisko wspierające, jakie jest otoczenie. Więc dużo czynników na to wpływa. Średnio z doświadczeń myślę, że tak praca terapeutyczna to jest od 3 miesięcy do może być do roku, do 2, ale takie minimum 3 miesiące to uważam, że jest konieczne.
Nasza audycja z kolei do obejrzenia na www.kopernik.tv. Państwa i moim gościem był Rafał Zieliński, psycholog, psychoterapeuta. Piękne dzięki za spotkanie.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.